I go the hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. I just gotta go hard. Go hard. Go hard. Yeah.
W dniu dzisiejszym uczestniczymy w ćwiczeniach międzypowiatowych Opole 2025. Są to ćwiczenia przygotowujące nas do działań poszukiwawczych. W Lubelskiej Brygadzie Odwodowej w dokumentacji naszej opracowanej przez Komendę Wojewódzką założyliśmy nową formację, czyli pluton logistyczny OSP. Są to jednostki OSP, które są na terenie województwa lubelskiego. Są to jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, które posiadają na swoim wyposażeniu przyczepki logistyczne i z nich został sformowany właśnie taki pluton logistyczny. Chcieliśmy przećwiczyć użycie tego plutonu w działaniach poszukiwawczych. Również pierwszy raz na terenie naszego województwa chcieliśmy przećwiczyć zespoły dronowe w działaniach poszukiwawczych, bo jako jedyne województwo posiadamy w każdej komendzie powiatowej lub miejskiej zespoły dronowe, drony, które właśnie wykorzystujemy do działań poszukiwawczych. Również łodzie, quady, które w takich sytuacjach były wykorzystane podczas działań poszukiwawczo-ratowniczych. Przygotowaliśmy 10 osób poszkodowanych, które znajdują się na terenie akwenów, gdzie są poszukiwania prowadzone przy pomocy łodzi, ale również na terenie obszarów leśnych, gdzie poszukiwane są osoby przy pomocy dronów, tak jak mówiłem wcześniej, oraz quadów do ewakuacji. Na bazie tych naszych plutonu logistycznego, który jest utworzony, stworzyliśmy miejsce segregacji poszkodowanych, żebyśmy mogli tam prowadzić kwalifikowaną pierwszą pomoc.
Go hard, go hard, go hard.
W dniu dzisiejszym pełnię funkcję koordynatora operacji lotniczych bezzałogowych statków powietrznych na terenie ćwiczeń Opole 2025 na terenie powiatu opolskiego. Naszą rolą dzisiaj było przy wykorzystaniu bezzałogowych statków powietrznych 5 zespołów dronowych starało się zlokalizować i pomóc w odnalezieniu oraz ewakuacji osób poszkodowanych na zadanym terenie ćwiczeń i skutecznie udało im się zlokalizować kilkanaście osób poszkodowanych. Te osoby zostały ewakuowane oraz została im udzielona pomoc. Dzisiejsze ćwiczenia miały również na celu skoordynowanie nowoczesnych technik poszukiwawczych z wykorzystaniem bezzałogowych statków powietrznych z nowatorskimi systemami cyfrowymi mającymi na celu usprawnienie przekazywania informacji o na przykład miejscu, w którym znajduje się osoba poszkodowana, z ratownikami, którzy działają na miejscu zdarzenia, aby umożliwić szybsze lokalizowanie, dotarcie do poszkodowanego i jego ewakuację, jeżeli taki poszkodowany, prawda, jest zagrożony.